Bardzo możliwe, że prezydent Karol Nawrocki wkrótce w końcu będzie mógł rozwiązać Sejm i rozpisać nowe wybory parlamentarne. Doszło do ważnych decyzji w Senacie, które mogą uruchomić ten konstytucyjny proces, żeby prezydent mógł rozpisać wcześniejsze wybory. O co chodzi, wyjaśnię Wam w dzisiejszym komentarzu. Zachęcam do komentowania tego materiału oraz do subskrypcji, ponieważ dzięki temu te materiały docierają do większej liczby osób. No to zaczynamy. Senacka Komisja do Spraw Ochrony Środowiska przyjęła poprawkę do budżetu, która ma na celu obcięcie budżetu Kancelarii Prezydenta o ponad dwieście milionów złotych, co stanowi ponad dwie trzecie budżetu Kancelarii Prezydenta. Gdyby ta poprawka została przyjęta, prezydent po prostu nie mógłby wykonywać swoich kompetencji. Co więcej, za tą poprawką stoi senator Stanisław Gawłowski. Tak, to ten sam bohater, główny bohater afery melioracyjnej. Został skazany niedawno za korupcję przez sąd w pierwszej instancji aż na pięć lat pozbawienia wolności. Cały czas, jak widać, cieszy się zaufaniem Donalda Tuska i snuje plany pozbawienia prezydenta Nawrockiego możliwości sprawowania urzędu, bo tym de facto jest obcięcie kancelarii prezydenta budżetu. Tylko że gdyby to nastąpiło, prezydent mógłby uruchomić procedurę, która finalnie w najbliższym czasie mogłaby doprowadzić do skrócenia kadencji Sejmu i rozpisania wcześniejszych wyborów. W jaki sposób? Otóż gdyby ta poprawka Senatu została przyjęta, w mojej ocenie ona byłaby głęboko niekonstytucyjna. Z tego powodu, że pozbawienie prezydenta budżetu, które mają inne państwowe instytucje, prowadziłoby do tego, że prezydent nie mógłby rzetelnie wykonywać swoich obowiązków. I jeśli chodzi o niekonstytucyjny budżet, to prezydent ma bardzo ważne uprawnienia w konstytucji. Mianowicie budżetu zawetować nie może, ale może skierować go do Trybunału Konstytucyjnego. I zgodnie z artykułem dwieście dwadzieścia cztery i dwieście dwadzieścia pięć Konstytucji, Trybunał Konstytucyjny ma dwa miesiące na rozpatrzenie jego wniosku. Zakładając, że prezydent skutecznie skierowałby sprawę do Trybunału Konstytucyjnego, wypełniona zostałaby przesłanka z artykułu dwieście dwadzieścia pięć Konstytucji, który wskazuje, że jeśli w cztery miesiące od przedłożenia Sejmowi prezydent nie dostanie właściwej ustawy budżetowej do podpisu, to wówczas może rozpisać wcześniejsze wybory. Wcześniejsze wybory odbyłyby się do czterdziestego piątego dnia od momentu ich rozpisania przez prezydenta, więc patrząc na ten kalendarz potencjalnych wydarzeń, gdyby obcięto budżet Kancelarii Prezydenta i prezydent skutecznie zaskarżyłby to do Trybunału Konstytucyjnego, wcześniejsze wybory mogłyby zostać Przeprowadzone w marcu lub kwietniu. Czy Donald Tusk zmierza do takiego scenariusza? Ciężko mi powiedzieć, bo ryzykowałby bardzo dużo. Z ostatnich sondaży wynika, że Polacy mają dość jego rządu. Ponad sześćdziesiąt procent Polaków uważa, że Donald Tusk fatalnie spełnia obietnice wyborcze. Ponad czterdzieści cztery procent Polaków uważa, że jest gorszym premierem, niż się spodziewali, kiedy obejmował urząd. Pozytywnie do Tuska nastawionych jest zaledwie dwadzieścia procent ankietowanych. No i jak wynika z sondaży, rząd ma zdecydowanie więcej przeciwników niż zwolenników. Aktualnie pięćdziesiąt dwa procent Polaków sytuuje się jako przeciwnicy rządu, a tylko czterdzieści jeden procent jako jego zwolennicy. Sondaże od ponad roku nie dają Tuskowi i jego koalicji szans na stworzenie rządu, gdyby wybory odbyły się wcześniej. Oczywiście z perspektywy Polski im krócej będzie trwał rząd Donalda Tuska, tym lepiej. A jeśli już mowa o Tusku, dwulecie rządu i co robi Tusk? Myślicie, że pochwalił się spełnieniem jakiejś obietnicy, którą złożył Polakom? Otóż nie, on zorganizował wielką konferencję prasową, by poinformować o tym, że C P K zmieni nazwę.
Nasz port lotniczy, nasza duma stał się faktem, a nie propagandową hucpą albo załatwianiem swoich interesów. Dzięki wam to, z czego naprawdę będziemy dumni, staje się dzisiaj faktem. Nie będziemy więcej używali nazwy, którą nasi poprzednicy zhańbili. Nie chcę, żeby te złe skojarzenia, te fatalne fakty związane z tą inwestycją ciągnęły się za nami, także w wymiarze symbolicznym. I dlatego to jest chyba stosowny moment, żeby dzisiaj uroczyście ogłosić, że lotnisko, największe lotnisko w tej części Europy, hub, centrum handlowe, żeby to wielkie przedsięwzięcie nazwać Port Polska. Tak będzie się nazywał.
Nie przesłyszeliście się. Tusk nic samemu nie zrobił i podpina się pod projekt Prawa i Sprawiedliwości poprzedniego rządu, który naprawdę doprowadził proces tworzenia C P K pod już tak naprawdę wbicie łopaty w, w teren, gdzie ma być ta inwestycja przeprowadzona. Tusk się pod to podpina i chce zmieniać nazwę. Tylko jest mały szkopuł, o czym Tusk zapomniał.
Nazwa C P K nie jest nazwą, którą sobie od tak można zmienić, ponieważ jest to nazwa ustawowa. Centralny Port Komunikacyjny jest wprowadzony ustawą. Więc Tusk może sobie nazywać jak chce te inwestycje, ale z formalnego punktu widzenia, dopóki Tusk nie zmienił ustawy, to jest Centralny Port Komunikacyjny. I zakładając na przykład, że teraz Tusk każe pracownikom C P K zmieniać pieczątki, tworzyć nowe, tworzyć nową identyfikację wizualną i tak dalej, i tak dalej, to będą pieniądze nielegalnie wydane, ponieważ według prawa ta instytucja nazywa się Centralny Port Komunikacyjny. Więc tak, takie małe ostrzeżenie dla tych, którzy to polecenie Tuska będą wykonywać, żeby nie narazili się na odpowiedzialność z tytułu zmarnotrawienia środków publicznych. Ale fakt, że na dwulecie rządu Tusk zajmuje się akurat inwestycją poprzedniego rządu i próbuje przy niej coś kombinować, nie mając własnych żadnych flagowych inwestycji, pokazuje degrengoladę tego rządu. Zresztą już nawet fakt podał, że Polacy mogą mniej kupić za swoją pensję, od kiedy zaczął znowu rządzić Donald Tusk. No i oczywiście warto przypomnieć, co mówił w expose, jak obiecywał po prostu spełnianie obietnic.
Pytacie o konkrety. Wynag- tak, są zapisane, są znane. Przecież nie muszę czytać ani stu konkretów, ani innych elementów programu rządowego z innych partii politycznych. Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane.
No i co? Kwoty wolnej nie ma, paliwa po pięć dziewiętnaście nie ma. A pamiętacie obietnicę Hołowni, że do ludzi miał lekarz dzwonić, pytać się o zdrowie?
Z was będzie miał lekarza odpowiedzialnego, w którego interesie będzie dzwonić do was i sprawdzać, czy jesteście zdrowi, a nie, że wy będziecie dzwonić do niego i pytać i opowiadać mu, że jesteście chorzy. To on będzie dzwonił, zlecał wam badania profilaktyczne, będzie was kierował do specjalistów. To jego zadaniem będzie umówienie tej wizyty u specjalisty, który powinien być blisko domu, w domu zdrowia, który w powiecie się organizuje i w którym zebrane są wszystkie usługi z laboratorium analitycznym, z, z, z lekarzami specjalistami, z podstawową nocną, świąteczną opieką zdrowotną.
No to dzwonią lekarze, informując o odwołanych wizytach. Taki po prostu obrót wydarzeń nastąpił. No, kto by się spodziewał, że nałogowy kłamca Tusk znowu oszuka Polaków. Na szczęście, jak wynika z sondaży, coraz więcej wyborców koalicji rządowej jest zawiedziona tym, w jakim kierunku Tusk pcha Polskę. Zatem według mnie, gdyby nadarzyła się prezydentowi okazja do rozwiązania tego Sejmu, powinien to uczynić. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym materiale.